Okej. W takim razie gdzie teraz mamy iść? Po prawej to dziś będzie, tak? Tutaj. Nie, tu wleźliśmy. A tam muszę do tej ziomówy chyba podejść. Tak. Na którym jestem roku? Na
Hermaeus wagging tongue. The door's warded.
pierwszym roku magisterki.
We'll never get in this way. Damn it.
Czyli...
Destroying the Sentinel must have triggered these wards.
A.
We'll need to find another way in.
Raz, dwa, trzy. Na ósmym semestrze?
Maybe Cadwell can help us.
Na ósmym semestrze? Tak.
Cadwell is the oldest. Cadwell sees things as...
Tak to Cadwell. A gdzie jest ten Cadwell cały?
One fine day in the middle of
Boże, jaki gość w garnku na głowie. Ej, ej, ziomuś, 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 ziomuś. Podeszło, to mnie zaczęło atakować.
Hello, what's her cat? Oh, dear. Rather follow the best of luck. Well, it's not. Oh, ah, an Imperial. I haven't actually given him much.
Okej, teraz gdzie? Aha, do wyjścia, przepraszam. Chciałbym stąd wyjść. Tędy? Czy aby na pewno? Starego systemu? Jak to starego systemu? O co chodzi? Jaki stary system? No to starego systemu, jeżeli chodzi o jednolite, no to ósmy semestr, tak. Bo wtedy były jednolite, tak? Bez podziału na inżynierskie, magisterskie. A teraz jest ten podział. Hej, siemanko. Mogę się skradać. A to nowość. O, jakaś skrzynka tutaj jest. Jakieś ciekawe skrzynki. Ej, ej. Dlaczego tutaj są takie rzeczy ciekawe? Aha, to mnie boli. No dobra. Rozumiem. Boże, ile tu skrzynek jest? Aha, to są empty. Jezu, ile tu skrzynek jest? What the fuck? Ej, ciekawie. No właśnie, pięcioletnie jednolite i to powiem ci szczerze, że było super. W tym momencie jest jedna wielka <clears throat> wujnia. Brzydko powiem. No, niestety.
Ło! Ziomuś, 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 ziomuś. Poddenerwował się w ogóle, co on? No, to jest empty. To mnie tak trochę tutaj wciągnął w zasadzkę, bo myślałem, że coś z tego wyciągnę. A tu jedno wielkie nic. Co to? Co to? Nie mam mojego peta w ogóle. Usunąłem tą postać. Dobra, wypada miejsce docelowe. W tamtą stronę. Tu? Tu. No, teraz kurna studia dwustopniowe to jest jakaś porażka. Ale już nie narzekam. Jest jak jest. Jacyś inni debile nad tym myśleli i... No. I trzeba się z tym pogodzić. Boże, ile tu jest skrzynek? To dla takiego... Tak, ja nie mogę grać w takie gry. Przecież ja bym cały czas chodził i tylko klikał i chciał otwierać wszystkie skrzynki. Bez kitu. Chyba się zgubiłem. Chyba, że tu jest przejście. O, właśnie. Boże, ta lata po tych kurde kolcach głupia. Tak średnio, kurde, zabijam tych ludzi. Czy tych ludzi. Te stwory tak jakoś średnio mi idzie. One mnie mocno łoją. Nie wiem, czy tak powinno być na samym początku, czy ja jestem taki słaby, czy co. Może wszystkie puste te skrzynki, no bez jaj. Co to ma być? Climb. Do góry. Nie wiem, czy mi się czat zaciął, czy nikt nic nie mówi.
The Prophet's Cage should be just ahead. Quickly now, we haven't much time.
W ogóle ten, jak ktoś, ja kogoś nudzę, co zapraszam do tego. O, jednak działa czat. To zapraszam do wszystkich innych, którzy streamują na Jaroku. Ja akurat, jakbym nie puścił streama, to pewnie bym siedział u Freakiego i oglądał, jak gra w Dark Souls. Strasznie lubię oglądać, jak ktoś gra w Dark Souls. Sam lubię grać, to jest naprawdę super gra. Po prostu nerdziłbym w nią. <laughs> Właśnie jakbym miał przy okazji tutaj w Sosnowcu PS3, to na pewno byście mieli dzisiaj streama z Dark Souls 2. To może moglibyście być pewni, akurat przeszedłem wszystkie części, znaczy Demon's Souls i Dark Souls 1 na streamach, więc i Dark Souls 2 by wypadało przejść na streamie, ale nagrywam na tubę. Ale może kiedyś odpalimy jakiegoś streama, jeżeli ktoś by był chętny oczywiście. Boże, ile tu jest tych skrzynek? Nie mogę! Nie, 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 idę do przodu. Mam to gdzieś.
All right. The good news is I probably should there are magical lock.
Ale Scarface w ogóle z tej baby. Hej, siemanko, no dawno mnie nie było, dawno, dawno. Dawno, bo tak średnio mam czas, żeby streamować, kurde. Mówię, albo gdzieś nauka, albo jakieś tam na YouTube'a coś, albo spotkanie z towarzyskie, jak to już wcześniej wspominałem, albo siłownia. Nie ma lekko. Nie ma lekko. Ale nie narzekam, jest okej.
I give myself that the prophet might be free!
No na razie, jak ktoś zbija, trzymacie się. Jedni przychodzą, drudzy odchodzą. Pytajcie, pytajcie, bo ja czasami nie ten... O! No ten się przemienił. Pytajcie czasami, jeżeli macie jakieś pytania, to walcie tutaj na tym, na czacie, bo większe prawdopodobieństwo, że odpowiem tutaj niż na prywatną wiadomość na YouTubie czy na fejsie, dlatego że często zapominam, na przykład przeczytam, a zapominam o te odpowiedzieć.
Thank the divine wisdom. That is the name. That is what I the anchors are deep.
Ej, coś miałem tutaj zrobić, tylko nie wiem co. Quests. Enter the... Aha, do środka mam wejść, ale jakim cudem niby? Zaraz, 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 zaraz. Co? Zaraz, stąd przyszedłem, tak? Czy nie mi się zdaje? A nie, tutaj. Spotkanie z widzami. Nie wiem, ja... Znaczy ja nie jestem jakimś tam... O Jezus Maria. Ja nie jestem jakimś tam wielkim... Znaczy nie uważam się może tak za jakąś tam sławę. A takie spotkania z widzami to raczej takie, kurde, mi się wydaje gwiazdorzenie troszeczkę.
You will know
Shut up and taste my laser. Gość wygląda chyba na mocnego. O, bije mojego. Dobrze. Ała! O ty pało.
Śmieszna tutaj jest ten... Śmieszna tu jest walka. Taka jakaś troszeczkę... Walimy w eter. Dobra, ten typek nas leczy, więc spokojnie możemy chyba tutaj bić cały czas. Czy ile miesięcznie kosztuje TESO? 50 zł. A czy warto zainwestować? Nie pytaj mnie, myślę, że najlepiej spytasz po jakimś czasie Roka, a Rok pewnie zrobi po jakimś czasie materiał, ale w MMO jest tak, że żeby się wypowiedzieć, czy warto, to jednak trzeba troszeczkę pograć, żeby dojść do tego endgame'u i sprawdzić, jak to jest. Nie da rady tak wejść do gry i powiedzieć, o, fajna gra, no to się opłaca. Nie, to nie jest tak. Ja nie jestem znawcą MMO, więc mnie to naprawdę nie pytajcie, czy się opłaca. Ja mogę powiedzieć tylko, czy mi się dobrze gra, ale to i tak na razie zbyt mało grałem, żeby to oceniać.
The Dark Anchor's portal is a shard of Aetherius. Shard of Aetherius, fall upon us now and anoint us with your blessing.
Dużo lasek na studiach?
There, quickly, collect the sky shard.
Nie. No przynajmniej na moim kierunku. Spotkanie z kumplami z Twitcha. Mówię, mam strasznie...
Great Akatosh, dragon god of time, your children are lost in the fog between worlds.
Co? You have discovered a sky shard.
They cry out for mercy.
Hint to sky shard location can be found in your achievement journal.
Hear my voice, Akatosh. I require your strength.
Czekajcie.
Let the way be opened. Let these wandering souls return home. Let the will of Molag Bal be denied. Hurry! We must go now!
Dobra. We must go now. Gdzie? Tędy? Jak? Escape to Tamriel. Ta gra jest naprawdę słaba, ale czemu tak sądzisz? Czy moja ekipa gra w końcu w Prop Hunta? Nie kojarzę. Przynajmniej nie słyszałem, żeby.
The vestige awakens once again. Come here. We must speak.
Znaczy ja myślę, że jeżeli ktoś by pograł w tą grę dłużej, to pewnie ona by jakoś tam wciągnęła.
As I feared. Days, I'm afraid I cannot foresee that. Not yet. Be wary, Vest. You must find. Indeed, we do not face. I know indeed.
Backpack. Empty.
Chyba jestem w jakimś innym miejscu niż byłem. Ja wziąłem... Nie Ebon Heart chyba wziąłem. Chyba tak. Jak tu ładnie.
We've got plenty of trouble of our own. Ah! Didn't think someone named Ron.
Na kucykach jeżdżą, a ja mojego kucyka usunąłem. Po prostu hit nad hitami. Takiego miałem małego, fajnego zgredka. I też go nie mam. Character stats. Increase ability. Aha, czyli trzy podstawowe te atrybuty. Title, no title, citizen. Ponoć wiele mówi o człowieku, jeżeli powie, jakim zwierzęciem by chciał być. Trudno mi określić, jest tyle zwierząt, że musiałbym się bardzo, bardzo zastanowić. Dobra, no to pojedziemy w Magica. Max Magica. A czy ja mogę... A nie, tutaj tylko jest zasób many, zasób życia i zasób tej wydajności, czy jak to tam nazwać, wytrzymałości. No to my musimy chyba iść w Magikę, żeby trochę tutaj powojować tymi zaklęciami. Okej. I co my tutaj mamy? Dark Magic. Dark Magic zawsze jest najlepsza. Storm Calling. Sky Shard 1 na 3. Dark Magic. Aha, mam do wydania ile? 3 skill pointy. No to dodajmy tutaj 1. Tu więcej nic nie mogę. Aha, i mogę... Nie, broni nie mogę niestety. A nie, chyba że... Mogę. Destruction Staff. Cast Time Instant. Pójdźmy w to. I jeszcze może tutaj daedryczne jakieś przywołanie. Storm Calling. Shock Damage. A tutaj kogoś możemy przyzwać. Ej, to ciekawe będzie. Dobra.
Czemu ja nie mam tego pokazanego, tego paska nie mam pokazanego? Czy to jest jakiś w tym? W ustawieniach się ustawia? Interface. On, on, on. No nic, na razie zobaczymy.
So the Bretons allied with the orcs. That?
W którą stronę teraz mam iść? A, teraz bym musiał sobie poszukać jakichś ciekawych questów. Mogę wyjść poza tutaj ten rejon? O, w to miejsce mam iść. Czyli, o Jezus Maria, jakie to jest wielkie.
Cracking heads. I'm rather busy right now.
No możliwe, masz rację. Ale ja jeszcze nie mogę oceniać, no. Musicie zrozumieć, że ja jeszcze tutaj nie mogę wydać swojego osądu. Chociaż, no nie wiem, może na dłuższą metę ma to jakiś swój urok, ta walka jeszcze, ale rzeczywiście nie jest to nic chyba innowacyjnego.
I'll need a new blade before I go into the field again.
Ale świat wygląda naprawdę dobrze.
Three keep you, traveler. Welcome to the Dark the Fighters. Good, good, right.
I się nie tnie.
Smart quest?
Tfu, tfu.
Then welcome to the family, as an associate of the Fighters Guild. Get out there and take the... Comrade, welcome back. Remember to keep your blade clean, Guild Master Yoff. Smart quest? No. Our blades... Comrade, welcome back.
Dark Margin increase to 2.
Comrade, welcome back.
Ta, increase to 2. Tak, Seto.
Comrade, we have the guild as we speak. I know you'll change a powerful they are the tendrils. Yes, a powerful benefit. He's a proud proof that the a powerful benefit.
Boże, ile oni gadają.
The size of the task.
Znaczy, wy tutaj mówicie, że przy tak dużym miesięcznym abonamencie gra się nie utrzyma długo, <laughs> ale gra nie wyszła tylko w Polsce, dlatego tutaj nie można tego tak osądzać, mi się coś zdaje, wiecie? Gra nie wyszła tylko w Polsce. A jednak w Polsce są takie realia, że jest dosyć, no, ciężko z kasą, nie? No, zwłaszcza na takie rozgrywki jak, znaczy rozrywki jak gry komputerowe. Bo u nas gra głównie młodzież, która zazwyczaj nie ma swoich jakichś tam dochodów, muszą prosić rodziców i tak dalej. A na zachodzie jest inaczej, dlatego że tam jest dosyć spora część grających, są dorośli też.
Tak, to jest The Elder Scrolls Online. To MMO, które niedawno wyszło.
Back on your feet already? We sure can. It's nothing. Most folks I pull from the sea are already dead.
No, 50 zł na miesiąc. Jeżeli by ktoś patrzył pod tym kątem, że płaci 50 zł na miesiąc i może w ciągu miesiąca grać non-stop w grę, która praktycznie no, wystarczy na wiele, wiele, wiele godzin. Coś mi tam plumknęło. Czy grałem w Iona? Tak. Tak. Nawet na tubę nagrywałem. Czy ja grałem w Mass Effecta kiedyś? No. No. <laughs> Jasne, że tak. Jasne, że tak. Ej, tutaj byłem. Czy ja idę głównym wątkiem fabularnym? Chyba tak. Właśnie mnie to troszeczkę ten... Nie, nie, pójdę sobie po jakieś zadanka.
Rana's waiting for you in the village. Are you then? I'm heading back to Davon's Watch.
Zadanka takie poboczne. Czy ja wiem, czy dwójka? Mnie kurde strasznie... A nie, no. Znaczy jedynka to wiadomo, coś nowego, tak? Coś takiego Znaczy, czy ja wiem, czy innowacyjnego, w każdym razie nowa marka powstała wtedy, tego Mass Effecta. To było coś takiego zaskakującego strasznie. Dwójeczka też dobra. Tam z kolei było dużo tych chyba wyborów moralnych, z tego co kojarzę. Właśnie w dwójce dosyć sporo tego było. I tych postaci, z którymi można było się zżyć, ten Drell i tak dalej. No, nie było dawno streama. Nie wiem, czy ktoś oglądał u mnie Morrowinda, którego nie aż tak dawno skończyłem. Główny wątek. Poznajecie tę zbroję? No właśnie. Aha, na T się zmienia... Na T się zmienia questy, okej, które są aktywne w danym momencie. Dobra. Z tego co widzę.
Gdzie to jest? Gdzieś tutaj. A jest. A ty kim jesteś i jakie masz dla mnie zadanie?
We need an edge in this fight. I'm Holger. So the come and you'll stand, follow me, or you'll find the manor.
Idź zabij 10 typów i tak dalej.
Well, get going. This port's the key to...
Muszę jakąś inwazję zatrzymać z tego, co zdążyłem przeczytać. I że co, że niby tutaj przechodzę do innego miejsca.
Let's all just keep our heads on our shoulders and our weapons.
A. Ładnie tu. Czwarty Mass Effect na ostatni kwartał 2014. No to śmieszne. Znaczy śmieszne. Nie to, że śmieszne, co dosyć szybko, tak mi się zdaje. Ej, ładnie tu. Co mogę coś zebrać? Jutę. Chyba Judę. Hehe, taki joke. Boże, Seto, ale ty śmieszny. O, już się, kurde, ogłaszają na czatach, że coś sprzedadzą. Co my tutaj mamy? Na tym kompasie na górze coś nam się tam zaczyna świecić, jakieś oczko. Co to za oczko? Kwama Mine. O, kwama! Proszę, proszę. Jajo kwama i tak dalej. Kwama. Kojarzymy, kojarzymy. A cóż to za mieczyk tutaj został wbity w ziemię? A cóż ty jesteś? Touchback. Pomogę wam. A, jak wchodzimy do walki, to nam się uaktywniają te skille. Fajnie.
This worm was a disappointment.
Czy bym był w stanie nagrywać gry w... Znaczy, czy byłbym w stanie... Czy to są necze? Bety necz, no. <laughs> Ciekawe tu pozmieniane, jak człowiek niedawno grał w Morrowinda, to widać dużo Redguard. Ja jestem taki wysoki, czy oni wszyscy są tacy mali? Dziwne.
Thanks, Stendarr. You're with the guild?
Czy bym był mógł nagrywać jakiś survival horror?
If the divine as you say. Here, if you please.
Mógłbym, ale nie za bardzo lubię się bać. To był Molakbara? Coś tego było? What the f...
Cease your meddling, scum! The Redguard soul will fuel the Mortun Nothing you can do can stop it!
Co to w ogóle jest to? O, na bank to przeczytam.